Witam was, moi drodzy, z tej strony Filixonn V dwa. Nagrywamy sobie dzisiaj taki oto odcinek po dłuższej przerwie. Przygotowałem dla was bardzo fajne materiały, znalazłem je, yy, słuchajcie, na kamerce, którą nagrywałem, może kojarzycie nagrania z kamerki. Jest to film reprezentujący no koszenie trawy, po prostu będziemy sobie tam kosić trawę. I tylko jest jeden minus taki, że ten filmik nie ma dźwięku. I widocznie parę lat wcześniej nie nagrałem go i nie zmontowałem, dlatego po prostu, że nie miał on, słuchajcie, dźwięku. No, chcę go wstawić z tego względu, że dużo widowni, w większości młodszej, jak patrzę teraz na wyniki, na wszystkie wykresy YouTube'a, że mło-, młodsza widownia po prostu lubi to oglądać i mam dużą oglądalność, dlatego chcę was zachęcić po prostu, żeby, żeby coś było takiego. No słuchajcie, no nowego odcinka z gokartem już niestety nie nagram, bo on został już, nie będę ukrywał, został sprzedany. Poszedł on nad morze, na jakąś wizytówkę restauracji, tak, tak się dowiedziałem. Przyjęł aż pan, słuchajcie, z nadmorza, wziął, wziął to po prostu. Dlatego to, co mi zostało, to, co mam, to po prostu wam wstawię. No i co wam mogę życzyć? Życzę wam miłego oglądania. Myślę, że fajnie to wyjdzie, że, że to, kogo to zainteresuje, no to się bardzo będę cieszył. Zostawcie jakiegoś lajka, subskrypcję, motywujcie mnie dalej do nagrywania filmików. Wracam po dłuższej przerwie, zaczynam nagrywać. Dlatego no, zapraszam do oglądania, co tu dużo mówić. Zaraz się widzimy i słyszymy. Nagrywa się, nagrywa się. Cześć, witajcie kochani, z tej strony Filixonn V dwa. Dzisiaj nagrywamy sobie odcinek z koszenia trawy na moim prywatnym ogródku. Będziemy sobie kosić taki kawałeczek, nagramy sobie odcinek, podczepimy sobie gokarda, wyjedziemy, zapniemy przyczepkę, więc wsiadamy. Musimy trochę podjechać do przodu, żeby sobie swobodnie zapiąć troszeczkę. Cofniemy, słuchajcie. Podepniemy, poszukamy jakiegoś śrubokręta, bo nic w pobliżu tutaj nie widać. Podepniemy. Jest śrubokręt, znalazł się coś takiego, wystarczy, ciężaru nie będziemy jakiegoś też wozić. No to cóż, jedna przyczepka nam wystarczy, możemy sobie jechać. Wsiadamy, wyjeżdżamy.
Powolutku, piesek nam lata, nie powinniśmy go rozjechać. Cofniemy, nie wyrobimy się. Będziemy sobie kosić kosiarką elektryczną. Przedu- na przedłużacz. No to co, polecimy sobie szybciutko, słuchajcie, po worki do mojego tak zwanego śmietnika. Słuchajcie, jak widzicie, trawa nie jest znowu taka mała. Tu mamy maliny, może pamiętacie, był odcinek z obcinania malin też. Jeździliśmy sobie, woziliśmy sobie gokartem. Dlatego dobra, szukamy worków, dość takich mniejszych, większych, żebyśmy mieli gdzie to pomieścić. No trochę koszenia, słuchajcie, przed nami jest, bo jednak ogródek to też nie jest taki w sumie mały. Dlatego mamy woreczki, słuchajcie, ładujemy na przyczepkę. Bierzemy się, słuchajcie, za podpinanie przedłużacza. Poplątany był troszeczkę, dlatego musimy go sobie rozwinąć. Jak widzicie, kosiarka była mała. Do tej pory tą kosiarkę, słuchajcie, użytkuję. Służy ona głównie do koszenia takiej góreczki przy chodniku. No to co? Zaczynamy. Jak widzicie, wszystko jest. Nóż był naostrzony. Oleju tam nie było sprawdzano, bo jak wiecie, no oleju nie ma, bo to kosiarka elektryczna, paliwa też nie ma. Ale to tak kwestią żartu. Tu mnie widzicie, piesek trochę zdenerwował, poplątał mi się w przedłużacz. No ale co, zapinamy sobie z powrotem i jedziemy, słuchajcie. Jeszcze wtedy, jak widzicie, te tuje były małe, teraz się troszeczkę pozmieniało, bo aktualnie w tamtym miejscu nie zamieszkuję. Zmieniłem lokalizację teraz, dlatego troszkę się, jak wiecie, wszystko z biegiem czasu się zmienia. Ale jedziemy sobie powolutku. Tutaj, jak widzicie na filmiku, yy, kamera nie odzwierciedla tej trawy, która była, no bo ta trawa była większa. Ale wam powiem szczerze, że jak w tym, w tym sezonie pamiętam, jak kosiło się, no to susza była, jak wiecie, susza była straszna w tym sezonie. Trawa była faktycznie mała, ale, ale, a tu jeszcze pamiętam, te sezony były w miarę takie deszczowe. Także trawy były, wiecie, trawa to tylko wilgotność idzie sama w górę. Jeszcze tym bardziej młoda jak jest, to przerzucimy sobie przedłużacz. Jak trawa jest, wiecie, no, pod dobrą wilgotnością, to na sobie rośnie. Kosimy sobie dalej, słuchajcie, bez zbędnego gadania. No, jak wiecie, jest to odcinek, jak mówiłem, głos niestety muszę podłożyć, ale, ale staram się, żeby to może jakoś fajnie wyszło.
Przerzucimy sobie przedłużacz. No słuchajcie, było to już jakieś pięć lat temu, dlatego nie pamiętam, jak ja to wtedy nagrałem, że nie włączyłem nagrywania głosu. No trochę szkoda, bo mógłby być z tego fajny głosik też. Chociaż wam powiem, że ta kamera to tak ten głos nagrywa, ta moja, bo kupiłem ją, to jest chińska kamera, jakaś cztery K. Ale wam powiem szczerze, że mam jeszcze na niej parę takich filmików, które mógłbym dodać, troszkę przerobić. Zmienimy sobie kadr. Na, na rurce była powieszona kamerka, jak widzicie, troszeczkę trzęsie, bo... ale takie ujęcie. Dlatego dziękuję za uwagę. To by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pozdrawiam was serdecznie.
Dziękuję wam, moi drodzy, za oglądnięcie filmiku. Wydaje mi się, że wyszedł nie najgorzej, a jak wyszedł, jak wy to oceniacie, napiszcie w komentarzu. Oczekujcie następnych filmików. Dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach, a jakich to się już dowiecie niebawem. Wszystkiego dobrego, cześć, trzymajcie się!